Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie. Ponownie nadajemy z naszego studia, podobnie, podobnie w niesamowitym składzie Krzysztof Bielecki, Jonasz Zasowski we własnej osobie.
Dzień dobry.
Na początek garść bezcennych informacji. Od ósmego sierpnia rusza przerwa na kawę, godzina dziewiąta piętnaście, każdy poniedziałek. No, każdy po kolejce Premier League, bo jak nie będzie grała Premier League, to pewnie to nie będzie przerwa na kawę, tylko coś innego. Nieważne. Ustawcie, że w poniedziałek na swoich kalendarzach, że w każdy poniedziałek o dziewiątej piętnaście będzie od nas materiał. Będzie się działo, także subskrybujcie, e, łapkujcie i komentujcie. Jeszcze jedna bardzo ważna informacja na naszym sklepie angielskie espresso kropka pl slash sklep. Będzie teraz promocja z okazji tego, że wraca Premier League na kod wraca kropka pl. Pewnie macie go teraz na ekranie. Będzie piętnaście procent rabatu na całe nasze, na cały nasz asortyment. Na przykład będzie można powinąć sobie bluzę z takim oto, nie wiem czy widać, bo tu laptop zasłania, chyba widać. <clears throat> Będzie można sobie powinąć na przykład taką bluzę. Zresztą każdy fan Premier League na pewno znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Co dzisiaj, Krzysztof? Dzisiaj dziesięć najbardziej kontrowersyjnych tez, założeń, przewidywań, opinii <laughs> dotyczące, dotyczących nadchodzącego sezonu. Jakoś specjalnie merytorycznie się do nich nie, nie przywiązujemy, bo to jest tak, że jeśli się trafi chociaż jedna z nich, to będzie super, będzie znakomicie.
To będzie super, nie? Tak.
dziesięć najbardziej kontrowersyjnych tez, pięć Krzysztofa, pięć moich. Zaczynaj, Krzysztof, pierwsza.
To ja zacznę od końca, od takiej ostatniej, która może nie wiem, czy jest w sumie kontrowersyjna, ale e, mam poczucie, że Christian Eriksen, piłkarz Manchesteru United, będzie jednym z topowych piłkarzy w całej lidze, że to będzie absolutna gwiazda Premier League w przyszłym sezonie e, i ten wolny transfer spłaci się jak żaden inny.
Bardzo proszę. Mhm.
E, no i mam naprawdę poczucie, że, że Eriksen będzie bardzo ważną postacią tej drużyny u Erika ten Haga e, i że to będzie gwarant e, kilkunastu punktów w klasyfikacji kanadyjskiej w przyszłym sezonie.
Okej, no. <laughs> Nie mówię nie, na pewno, ale, ale fakt...
Znaczy, może mu przeszkadzać trochę Bruno Fernandes, nie?
No właśnie, tak jakbym, gdzie bym tam go tam ustawił, żeby aż...
Ale myślę, że myślę, że, że ten Hag jakoś to, jakoś to połapie, bo mieć dwóch takich zawodników w kadrze i korzystać tylko z jednego to też nie jest do końca najlepszy pomysł. Takie mam przynajmniej przeświadczenie.
Okej, to jeśli ty dałeś piłkarza, no to ja też dam piłkarza i moją, moim tutaj typowaniem kontrowersyjnym jest to, że Gabriel Jesus zdobędzie więcej niż dwadzieścia goli w tym sezonie Premier League. Jestem na hypie związanym z przedsezonowymi wynikami Arsenalu i tym, jak wygląda Gabriel Jesus. Czytam jego wypowiedzi i czuję, że, że będzie, że będzie powyżej dwudziestu goli. Nie wiem, jak ty się na to zapatrujesz, jak to komentujesz, ale to jest pierwszy.
Lubię Gabriela Jezusa, to jest fajny piłkarz i mam poczucie, że dobrze, że trafi w końcu do klubu, gdzie będzie mógł pokazać pełnię tego swojego potencjału i tak na dobrą sprawę dowiemy się, jaka jest pełnia tego potencjału, bo cały czas analizując jego występy w Manchester City mieliśmy takie poczucie, że a, mo- mogło, mogło być lepiej, gdyby grał regularnie, gdyby grał cały czas, to byłoby dużo lepiej, no ale zobaczymy, czy tak faktycznie jest, czy to po prostu jest że Gabriel Jesus jest po prostu chimerycznym zawodnikiem i będzie sobie raz strzelał, raz nie.
No teraz jest centralną postacią, teraz jest jakby, to wiesz, teraz będzie, tak jak mówisz, to będzie taka trochę weryfikacja, zobaczenie, na co tak naprawdę go stać, bo w tym momencie on jest po prostu kluczową postacią dla Arsenalu i, i główną.
Nie wiem. Jasne, jasne. Ale fajnie, że powiedziałeś o Gabrielu Jezusie, bo nie wiem, czy chcesz coś jeszcze dodać do tego tematu, ale moja kolejna <laughs> kontrowersyjna teza bezpośrednio odnosi się do Gabriela Jezusa i jeżeli ktoś śledził nasz kanał w ostatnich miesiącach, to już w tej chwili domyśla się, o co będzie chodzić, ale Aleksander Mitrowicz strzeli w przyszłym sezonie Premier League więcej bramek od Gabriela Jezusa.
No nie, nie, proszę. O, okej, bezpiecznie.
I to będzie, to będzie liczba bramek od piętnastu do dwudziestu. Także Aleksander Mitrowicz będzie do ostatnich kolejek walczył o koronę króla strzelców. I ponadto nie musi to być związane z jego transferem do Manchester United, który prędzej czy później się wydarzy, ale nawet w barwach Fulham Mitrowicz strzeli powyżej piętnastu do dwudziestu bramek w przyszłym sezonie.
Oczywiście, oczywiście.
Wiem, że teraz zleci się bardzo dużo osób, które stwierdzą, że to jest piłkarz za dobry na Championship, za słaby na Premier League. Nie, tak nie jest. Aleksander Mitrowicz nigdy nie wchodził do Premier League po strzeleniu czterdziestu pięciu chyba bramek w pojedynczym sezonie Championship. Nigdy nie był w takim gazie, nigdy nie był w takiej formie i myślę, że to jest jego sezon.
Chcę wam tylko powiedzieć, że na Krzysztofa ten tekst Mitrowicz za słaby na Premier League, za dobry na Championship działa jak płachta na byka, jakby coś czerwonego zobaczył po prostu i bardzo się wtedy denerwuję, także że w ogóle to z twoich ust teraz padło, to jestem zdziwiony. Um, no dobra, ja już nic teraz na kontrę nie mam, że a od Mitrowicza więcej bramek zdobędzie. Chociaż żeby Mitrowicz miał więcej niż Gabriel Jesus, no to u, u, z trzydzieści będzie musiał bić. <laughs> Nie no, lecimy dalej.
Niewykluczone, <laughs> niewykluczone.
<laughs> Moja druga teza to jest trochę to, o czym mówiłem w przewidywaniach sezonu. Nie wiem jeszcze, jak to będzie rozplanowane, czy o tym słyszeliście, czy nie, ale moim zdaniem jest to kontrowersyjne, bo uważam kontrowersyjnie, że Tottenham będzie top dwa, albo że to będzie tragedia ten sezon i Conte zostanie zwolniony jako pierwszy trener. To jest cała teza, że albo to pójdzie w jedną stronę, albo w drugą stronę i nie ma absolutnie nic pomiędzy. Tottenham będzie albo świetną drużyną, która będzie walczyła o, o ten najwyższy cel, albo będzie absolutna tragedia, nic tam nie zagra, wszyscy się pokłócą, Conte odejdzie i będzie smród straszny.
No, mi bliżej do tego pierwszego, że to będzie jednak udany sezon Tottenhamu i początkowo przygotowując te, te, te pomysły na te kontrowersyjne tezy miałem taką, że Tottenham zdobędzie w tym sezonie jakieś trofeum i uważam, że faktycznie tak będzie.
Raczej też.
Być może nie będzie to, to Premier League, ale jakiś Puchar Anglii czy inny tego typu, inny tego typu puchar, to gdzieś tam do gablotki Tottenhamu trafi w przyszłym sezonie. Ale to nie jest moja kontrowersyjna teza, <laughs> bo ja mam ją po drugiej stronie tabeli i mam tutaj Coś o walce o utrzymanie. Moim zdaniem Aston Villa i Leicester City będą klubami bezpośrednio zaangażowanymi w walkę o utrzymanie w przyszłym sezonie. Nie wiem, czy spadną, ale będą w pewnym, na pewnym etapie sezonu znajdowały się w strefie spadkowej i zarówno Brendan Rodgers, jak i Steven Gerrard stracą pracę w przyszłym sezonie.
O, o to ciekawe, to mo- możesz jeszcze dorzucić pewnie Lamparda, bo...
No to jest moja ostatnia teza.
<laughs> A, a, to przepraszam, że wyprzedziłem.
Może już ją powiem od razu, skoro już do niej przeszliśmy.
Dobra.
Frank Lampard leci i zastępuje go Wayne Rooney w trakcie sezonu.
E, no właśnie, teraz y, patrząc na to, jak wygląda Everton, pytanie, czy to będzie aż tak y, kontrowersyjne, ale jednak y, wiadomo, że no też spodziewaliśmy się trochę czegoś, y, czegoś innego. No dobra, to ja teraz tutaj dorzucę, bo trochę tych twoich... Y, te, nie wiem, masz coś jeszcze, czy wszystko powiedziałeś?
Nie, to ja już się wystrzelałem. A nie, mam jeszcze jedną, przepraszam, jeszcze jedna, także jeszcze jest jedna.
Wszystkie, wszystkie No właśnie, bo tak mi pasowało, że jeszcze jest jedna, więc może teraz ja powiem dwa, bo jedna jest bardzo podobna do twojej i odnosi się trochę do, do Leicester. Mianowicie, że Brendan Rodgers poleci i że to będzie tragiczny sezon Leicester, w który oni na, nawet zakręcą się w walkę o utrzymanie. Ym, ma być kontrowersyjnie, niech będzie. Ym, wiadomo, że pewnie się to nie...
Zły, zły Maciek teraz ogląda.
Tak, oj, bardzo zły.
Maciek jest największym obrońcą Leicester City i Brendana Rodgersa, także
Maciek nienawi- nienawidzi jak... <laughs> Maćka dzisiaj nie ma, także Maciek tam teraz gotuje się na pewno przed komputerem. No, kontrowersyjnie Leicester zakręci się w walkę o utrzymanie, mniej kontrowersyjnie Rodgers poleci po prostu jako pierwszy, a Leicester po prostu zagra przeciętny sezon. Tak, tak uważam, tak, tak typuję. A jeśli chodzi o tą drugą kontrowersyjną tezę, to uważam, że do spadku ym, będzie właśnie Southampton i Leeds United. Jest to nieco kontrowersyjne, biorąc pod uwagę, że być może istnieją drużyny na papierze gorsze niż te dwie ekipy, ale Southampton kompletnie do mnie nie przemawia. A Leeds United, szczerze mówiąc, nie znam tych nowych zawodników <laughs> zupełnie, więc y, jestem gotów taką, <laughs> taką tezę wysnuć.
to, to ja powinienem powiedzieć, <laughs> to jest, to jest mój cytat.
Trudno, teraz ty musisz wiedzieć. Także so, to Southampton i Leeds United y, spadną. Niech to będzie kontrowersyjna opinia.
Myślę, że nie jest aż tak kontrowersyjne, <laughs> aczkolwiek na pewno odważne. W ogóle wyselekcjonowanie tych drużyn, które spadną w tym sezonie jest, jest ciężkie.
Ciężkie.
No, z moich jeszcze takich mam ostatnią. Zacznę od tego, że dwóch Beniaminków utrzyma się w przyszłym sezonie w Premier League. No, powiedziałem już o po przyszłym królu strzelców Aleksandarze Mitrowiczu, więc nie ma co mówić, że, że Fulham spadnie, bo to jest, to jest niemożliwe. Ale Nottingham Forest moim zdaniem znajdzie się w górnej części tabeli i to będzie miejsce siedem osiem w przyszłym sezonie Premier League. Naprawdę jestem fanem tego, jak zaczyna wyglądać ta drużyna. Jestem wielkim fanem Steve'a Coopera i tego, co potrafi, więc wydaje mi się, że to będzie jedno z największych pozytywnych zaskoczeń w przyszłym sezonie.
Ja też mam opinię dotyczącą Best of the Rest. Ja sobie tutaj wymyśliłem, że na miejscu siódmym będzie Crystal Palace. I szczerze, nie umiem tego bronić. <laughs> W sensie postawiłem sobie...
Postawiłem sobie taką opinię, że Crystal Palace będzie na miejscu numer siódmym ze względu na dużą sympatię do tego, jak wyglądała, jak wyglądało Crystal Palace w, w zeszłym sezonie. Nie będzie tam Conora Gallaghera, więc to jest duży cios.
Właśnie, właśnie zabraknie mocno Conora Gallaghera i myślę, że to będzie kluczowy. W sumie dziwię się, że, dziwię się, że nie wspomniałem o Palace w kontekście walki o utrzymanie, bo widziałbym ich tam bardziej.
I właśnie <laughs> u mnie jest kompletnie inaczej. No taka, taka opinia, taka teza, że Crystal Palace będzie best of the rest. Myślę, że Vieira pokazał, że potrafi pracować z tymi zawodnikami. Nie umiem obronić tego, że nie będzie Gallaghera. No nie umiem po prostu, więc tak rzucę taką tezę, niech, niech to pójdzie w świat.
Może po prostu go kupią.
Może. <laughs> Ale cóż, zapraszamy Was na kolejne odcinki, które pojawiają się na naszym kanale. Przed rozpoczęciem sezonu, bardzo gorąco jest u nas na kanale. Wydaje nam się nawet, że z tego co kojarzę, codziennie będzie jakiś odcinek, bo i chłopaki z Fantasy Premier League pracują bardzo mocno. Szósta Liga Europy gdzieś tam budzi się ze snu i chyba nawet jakiś materiał przygotowują dla Was, drodzy. Później kto wie, jak to będzie wyglądać, <laughs> ale na razie, na razie zapowiada się, że będzie...
Później będziemy po prostu jak Norwich City. Raz jesteśmy, raz nas nie ma, więc...
<laughs> Taki jest harmonogram szóstej Ligi Europy na następny sezon.
Tak.
Na dziś kończymy yy, i prośba teraz do Was, piszcie w komentarzach waszą jedną kontrowersyjną opinię. Jeśli macie więcej, znaczy nie opinię, tylko tezę, założenie. Yy, jak my to jeszcze mówiliśmy? Take. W takim języku twitterowym bardziej <laughs> to się często pojawia. Yy, no cóż, piszcie jedną, a jeśli macie więcej, no, no to oczywiście możecie pisać więcej. My bardzo chętnie to przeczytamy i bardzo chętnie zobaczymy, czy któraś z tych Um, test się sprawdzi w następnym sezonie. Głęboko trzymam kciuki, że Gabriel Jesus zdobędzie więcej niż dwadzieścia bramek. Żegnamy się. Dzięki Krzysztof, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie, trzymajcie się, hej, cześć, pa.
Dzięki wielkie.